But I need to tell you something.
To wszystko. To twoja wina.
To wszystko twoja wina.
O co ci chodzi? To twoja wina. A. Dzień dobry wieczór, tutaj ja, Naruciak, wasz pierwszy, jedyny ulubiony youtuber. Przemiło, miło mi was tutaj przywitać w Ciumkaj loczki. Nasza pierwsza ulubiona seria na YouTubie. Przypominam, że zbieram do 3 minut Zaczynajmy odcinek! To wszystko twoja wina.
To wszystko jest twoja wina.
To wygląda jak jakiś indyjski paradokument. Coś takiego. Jeden do jeden to samo, nawet aktorzy podobni.
38-letni reżyser telewizyjny Tomasz Radwan
Ło, tacy to se pożyją w tej Warszawie.
przygotowuje nowy program. Jego o 3 lata młodsza żona Małgorzata liczy, że zostanie prowadzącą w nowej produkcji męża. Ku jej zaskoczeniu odkrywa, że będzie to jej rywalka.
Ty słyszałeś, że ta twoja puszczarska Sandra Lang
Nie odzywaj się tak niegrzecznie. Ja ci nie mówię, że masz, nie wiem, puszczalskie kwiatki, słoneczniki.
prowadzi teraz jakiś program w telewizji?
A, słyszałem.
Jak słyszałeś, gnojku, jak to jest twój program? Studio Śniadanie, ty tą zdzirę codziennie spotykasz w pracy, nic mi nie powiedziałeś?
Mama, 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 będę se krzyczała na początku odcinka. Może nie wprowadzę negatywnej atmosfery. Przepraszam bardzo, ja to muszę pominąć. Poza tym strasznie nudno się kłócicie. Wolę wyciągnąć to z kontekstu i pokazać coś ciekawszego. Zaraz będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Nie odzywaj się do mnie!
Jestem zła.
Mój Tomasz codziennie w pracy ze swoją ex? Co to ma być?
Wow, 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 co to ma być? Co to za jakieś incepcje ujęcia? Wow! Ale mi skakowali głowę. A wy kamerzyści, kurczę.
Kiedyś słyszałam od koleżanek, że to była jego wielka seksualna fascynacja, a potem dotarło do mnie, że on spotykał się z nią jeszcze na początku naszego związku.
To się nazywa zdrada, nie wiem, czemu z nim jesteś.
Jezu, przyrzekał, obiecywał, chodził, że to koniec i co? A ona dostała pracę, która miała być moja, a on nic, jakiś luzik.
A o co ci chodzi z tym luzik?
Luzik.
Co to znaczy luzik?
Luzik.
O co ci chodzi, mówiąc luzik?
Ja mu tego nie daruję po prostu, dopóki Sandra tam jest, to on dla mnie nie istnieje.
Jestem zła! Przepraszam, panie reżyserze, czy to było za głośno? Mogę stłuc kieliszek, proszę, proszę bardzo.
Słabizna.
Słabizna, luzik, spoko, elo.
Małgorzata nie może darować mężowi, że ją oszukał. Tomasz, próbując załagodzić sytuację, zaproponował wizytę w poradni małżeńskiej u terapeuty Marka Kowalewskiego.
Aha, słuchaj, mamy kłopot. Rozmawialiśmy ze sobą 3 zdania. Nie potrafię się to dogadać. Chodźmy, wydamy 300 zł terapeutę.
Pan Tomasz wspominał, że przeszkadza pani jego nowa współpracownica.
<laughs> Ale przeszkadzać to może mi rzęsa wokół.
Masz kłopoty z rzęsami? Coś nie tak? Pomóc?
Ale przynajmniej byśmy to przegadali, Tomek. Ja bym się nie bała, że będziesz mnie zdradzał z jakąś pierwszą lepszą szmatą, to majtki przed tobą zdejmie.
Czyli jednak czuje się pani zagrożona.
Ach, do dupy z taką terapią! Ja zagrożona, pewnie.
Że koleżanka chwilkę porozmawia, a potem wychodzi. <laughs> Ona lubi wychodzić, lubi drzwi bardzo.
Nie wytrzymam tego. No jak on może?
O, cześć, cześć kamera, dobrze tu jesteś.
Jeszcze ten psycholog po jego stronie, no i w kółko to samo.
Terapeuta, 300 zł. Oj, jednak kieliszek. Pęknął, jak moje uczucie do tego paradokumentu.
Jak mam się nie czuć zagrożonej? I że jestem kilka lat starsza od tej laski, że mój mąż wybrał ją na prowadzenie tego programu, że o niej piszą w gazetach, a nie o mnie. Teraz o mnie powinni pisać i to ja tam powinnam być.
Dokładnie! Troszeczkę mi ciebie szkoda, ale w dalszym ciągu mówisz strasznie śmiesznie. To ja chcę być aktorką! Mamo!
Do dupy z takim czymś w ogóle.
Do dupy! To było bardzo smutne do dupy.
Ciężka sprawa, kiedy jeden z małżonków nie chce słuchać. U pani Małgorzaty jednak to coś znacznie głębszego.
Naprawdę coś skomplikowanego. Lubi otwierać i zamykać drzwi.
Tomasz zawiódł jej zaufanie. To prawda, ale jest tu jeszcze coś innego. Konkurentka wydaje się być młodsza, w jej mniemaniu atrakcyjniejsza, a do tego może być zainteresowana jej mężem. Poza tym to tamta prowadzi program i bryluje przed kamerami.
Czemu oni się tutaj wzięli? Poza tym, ja cię skądś kojarzę. Skądś cię kojarzę, ale jeszcze nie wiem skądś ja cię kojarzę.
Następnego ranka w trakcie przygotowań do realizacji programu Studio Śniadanie
Chyba ukradliście nazwę.
Tomasz przekonuje się, że trudno mu będzie utrzymać współpracę z Sandrą na zwykłym zawodowym poziomie.
Powiesz mi w końcu, dlaczego to ja mam podpinać mikrofon, skoro dźwiękowiec nie ma nic do roboty?
Bo mu powiedziałam, że tylko jedna osoba może mnie dotykać.
Okej, mam do czynienia z psychologą, który siadł na głowę. Wspaniale, znowu.
Nadal tak samo jędrne.
Przestań.
Przestań.
Jakoś ręki nie zabrałeś.
Bo podpina ci mikroport, idiotko. Czy koleżanko. Znaczy, Jezu, czemu ja wyzywam? I ona potem przyjdzie i powie, ja wcale wtedy nie byłam aktorką, wtedy to byłam ja i ja cię tutaj pozywam za zniesławienie, nie, nie, bo mnie wyzywasz, a ja nie lubię, jak mnie ktoś wyzywa.
Podpinam mikrofon do cholery.
Uważaj, bo uwierzę.
No, podpina ci mikrofon.
Może nie pamiętasz, że ja mam żonę.
Tą zdechłą mysz?
Ej, no czemu się tak obrażacie nawzajem? Co wy się nie lubicie?
Pewnie dawno nie miałeś tak dobrego seksu.
A Adam?
Wy to mnie w to nie wplątujcie. Ja mam to wszystko w...
Do dupy z takim czymś w ogóle.
Jedno twoje słowo i Adam leci w kosmos.
A może stracić pracę?
Ja nie chcę lecieć w kosmos, naprawdę, nie, nie. Ja się super bawię, naprawdę. Żaden kosmos. Na Antarktydę bym poleciał. Albo do Atlantydy.
Ale ja tylko dla ciebie się nią starałam.
Ewuniu!
Wuniu, ją znowu pojebało.
Jeszcze z tobą nie skończyłam.
Grozisz mi? Mam ci zaprezentować moje ninjutsu?
Zrób tak, żeby było ładnie.
Jasne.
Ta dziewczyna nigdy nie odpuszcza.
Wow, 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 co to jesteś, nazywa się Kevin Spacey? Co ty mnie zaskakujesz, tak mówisz do mnie niespodziewanie, ja się w ogóle tak nie spodziewałem. Tu jeszcze normalna scena była.
Jeszcze dwa dotyki, szepcik w łóżko, całus i będzie mój.
Łokieć, kolano, czoło i dobre słowo Boże. I też będzie po sprawie załatwionko.
Sytuacja w domu Tomasza i Małgorzaty staje się coraz bardziej napięta.
No to trzeba pójść po pampersy.
No i co, dalej nic nie powiesz?
Spieprzaj, zdrajco.
O, ma obrażonko.
Jednak chyba coś powiem. Co to jest do jasnej cholery?
Nie mam pojęcia.
Nie masz pojęcia, to ja ci powiem, co to jest.
Ja też mogę powiedzieć?
To jest koniec naszego małżeństwa.
Nie, to jest iPad.
Dobrze wiesz, że nie o to chodzi. Obłapujesz się z obcą babą.
A, Jezu Chryste, głupie, myślałem, że chodzi o tablet.
Wiesz co, dobra, ja nie będę tego słuchać.
No nie no, znowu wychodzisz, <laughs> znowu idziesz do drzwi, no zostaw te drzwi w spokoju już, no.
No, jak to nie jest dowód, że on z nią coś ma, to ja już nie wiem.
No, kto normalny kupuje czarnego iPada? <laughs>
Ten doktorek niech sobie gada, co chce. Tym razem to ja przeczołgam Tomasza po podłodze tej idiotycznej poradni.
Ale po co? Nie musicie już tam iść, nikt wam nie każe przecież, no. Szkoda pieniędzy, zainwestujcie w kryptowaluty.
Małgośka.
Zamknij się, z tobą nie rozmawiam!
Jezu, nie można tak mówić do swojego męża.
Jak się domyślam, to jest zapewne pani Sandra.
Och, bardzo dobrze się pan domyśla.
O, widzę, że pan kurczę inteligentny pan jest.
To jest pani Sandra w drodze do rozporka mojego męża.
O, jak ładnie powiedziane. A co jeżeli nosi shorty i tam nie ma rozporka, to co wtedy? No takie bardzo nieelastyczne powiedzonko, nie każde spodnie mają rozporek. A, no tak, no tak, to twoja wina.
Wszystko twoja wina.
Ta chęć udowodnienia, że pan Tomasz ma romans, to moim zdaniem także chęć ujawnienia, jaka naprawdę jest konkurentka, Sandra.
Marek.
To pozwoliłoby pani Małgosi wrócić do plotkarskich portali.
Marek.
Właśnie bez popularności byłym gwiazdą i każdemu, kto choć przez chwilę otarł się o sławę, najtrudniej jest się obyć.
Marek.
Dlatego pani Małgosia wciąż śledzi te wszystkie plotki. Powinna popracować nad poczuciem własnej wartości i nad zaufaniem do siebie.
Marek.
Małgorzata wciela swój plan w życie już następnego poranka.
Małgorzata to jest ta ruda.
Wszystko powinno już działać. Tak, a włączyłaś monitor?
Ty, kapitan Gadżet! Co ty tam podsłuchujesz, agencie, kurczę Tomek?
I teraz tak jak ci mówiłem. Mhm. Na żywca masz podgląd na wszystko, co tutaj się dzieje.
Za moich czasów się podkładało podsłuch, a nie się podchodziło pół metra dalej.
No tyle, że bez dźwięku. Okej, luz. No, pa.
Kto będzie oglądał na żywo, ale bez dźwięku? Gadaj, albo to będzie twoja ostatnia rzecz zrobiona dla Maxi TV.
Kurde, ostatnia rzecz zrobiona dla Max TV. Ratuj swoją karierę, stary.
Małgorzata. Żona Tomka.
Będzie oglądała wszystko, co robimy, ale bez dźwięku?
A skąd ty to wiesz, podsłuchiwałaś?
Rewelunia. Masz, trzymaj.
Spadaj, młody.
O, powiedziała stara.
Weź, za 40 sekund wchodzimy znów, nam to zrobię fotkę.
No właśnie, co ty robisz? Mostek czy co? Zostaw jego ramiona.
Nie, nie, przepraszam za tamto.
Najpierw się witasz, mówisz coś w programie. Gotowa?
I on dalej mówi normalnie, w sensie, no, <laughs> jego mózg tego nie zanotował.
Ale wiesz co, mikrofon też mi się luzuje.
I czemu to robisz? Czemu jej tam zaglądasz? Nie masz od tego ludzi, jesteś reżyserem, a nie dźwiękowcem, filmowcem. Jesteś youtuberem?
Czujesz, jak mi serce bije?
Przestań.
No to na szczęście.
Na szczęście to się walni w łeb.
Kochani, 5 sekund. 4, 3.
Aha, okej, czyli on też na to nie zareagował. Totalnie zignorował i zachowuje się profesjonalnie.
W momencie, gdy program Studio Śniadanie
Dobrze, że jest taki program jak Studio Śniadanie w Max TV.
wszedł na żywo na antenę, na planie pojawiła się wściekła Małgorzata. Kobieta jest przekonana, że odbywają się próby.
Co ty myślisz, wywłoko jedna, że ja nie wiem, co robisz z moim mężem? Te książki rozkładaj, nie nogi, zostaw mnie!
Małgorzata, co ty wyprawiasz?
A tobie nie wstyd nosić szminkę tej żdziry na sobie?
No to bardzo ładna szminka Kylie Jenner.
I co, nie masz nic do powiedzenia?
No niekoniecznie, no dobra szminka, za dobre pieniądze.
Kobieto, uspokój się, mamy program!
Gówno mnie obchodzi wasz program.
Mamy wejście na żywo!
Co?
To, że ogląda ci cała Polska.
Nie, dwie osoby, trzy na live Max TV.
Co ja narobiłam?
A, idziesz po chodniku.
Co za dramat, co za wtopa, jakie upokorzenie. Cała Polska widziała to, jak się upodliłam.
Nie, tam cztery osoby może już.
Fuck, przecież mieli wchodzić na wizję za 15 minut.
O, fuck.
Jak ja teraz wyjdę z domu, jak się ludziom pokażę?
No, bo wszyscy ludzie oglądają telewizję. I mają tak dobrą pamięć, że jak zobaczą raz twarz w telewizji, to masz przesrane, to przechlapana, musisz się zabić.
Jestem skończona, no po prostu.
O co chodzi z tymi reakcjami jej na końcu? Czy ja oglądam parodię i jestem właśnie w tym momencie prankowany?
To koniec.
To koniec, do widzenia.
To, że ja wierzę, że Tomasz nie ma romansu, Małgorzacie może zupełnie nie wystarczyć. Inna sprawa, że udowodnienie, że Tomasz nie ma romansu, może być w ogóle niewystarczające. Potrzebna jest długotrwała praca w związku nad zaufaniem.
Dokładnie, Marek, przynajmniej 3 sesje tygodniowo, po 2 godziny za 450 zł w pakiecie. Ja to bym wam wyleczył związek tylko za 9,90. Kupiłbym wam czekoladki.
Tomasz i Małgorzata jeszcze tego samego dnia zaprosili do siebie Michała, operatora. Żadne z małżonków nie spodziewa się tego, co się wydarzy.
Zrobi salto i zesrasz się na dywan?
Jeśli powiem ci, że oni mają romans, to pewnie się rozwiedziecie, a ja znów mógłbym nosić ci kwiaty i pewnie w końcu zwróciłabyś na mnie uwagę.
To tak mówi przy mężu.
Wiedziałam. Mają romans, świetnie po prostu.
Ale to byłoby kłamstwo. Codziennie widzę, jak ta idiotka lezie do niego z łapami, kokietuje go, mizia. Ale on ucieka, w ogóle go to nie interesuje. Nawet mało gadają.
O Jezu Chryste. Ale jak to?
Naprawdę?
No tak, przecież mówiłem ci.
O! Kebab. Pójdziesz otworzyć?
To ja otworzę.
Sprawdź tylko, czy nie zapomnieli o sosie czosnkowym.
To wszystko twoja wina.
To wszystko twoja wina.
No, cześć Gosia.
Dzień dobry.
Cześć Michał.
Dzień dobry, szefie.
O Jezu Chryste, tu Kingpin przyszedł. Nie to uniwersum, mordo!
Nie musiałeś się fatygować, wystarczy mail, że mnie zwalniasz.
Poczekaj, wręcz przeciwnie. Gosia, na twój występ w Studio Śniadanie jest po prostu hitem w sieci. Na YouTubie ma ćwierć miliona wejść.
Ćwierć miliona wejść. To jak to brzmi tak, wiecie, to musi być naprawdę dużo. Moje filmy robią ćwierć, ćwierć i ćwiercia miliona wyświetleń.
Tomku, chciałem ci zaproponować rolę producenta nowego programu. Nazwijmy go Zazdrosny do obłędu. <laughs> Co ty na to?
<laughs> Dzięki, ale co ze Studio Śniadanie?
Właśnie, co ze Studio Śniadanie na Max TV?
No ale Studio Śniadanie. Są ważniejsze rzeczy.
Dobra, a kto będzie prowadził ten program?
Nienawidzę cię. Ja cię broniłem.
Cwaniaro, dobrze wiesz, że ty. No po takiej aferze to kto ma większe predyspozycje do prowadzenia programu Zazdrosny do błędu?
Ciekawe, dlaczego ona jest z nim. Nie, żebym to sugerował, nie, żebym był, kurczę, jakimś, nie wiem, seksistą, nie. No nie z tych rzeczy, nie jestem szowinistą, no nie, no nie z tych, nie no. Nie.
Co za dzień. Co za chwila. Gdybym teraz eksplodowała, to nie wiem, całe miasto pokryłoby konfetti.
Ludzie tak mówią zawsze, tak nieprzygotowani i zaskoczeni. Zawsze tak składają zdania.
Nie mogę w to uwierzyć. Okazało się, że mam wiernego męża, mam karierę. Po prostu genialnie. Gdybym wiedziała wcześniej, jak to się robi, to już dawno rozwaliłabym jakieś studio nagraniowe. No po prostu fantastycznie. <laughs> Wow!
Jakie to jest takie wow!
Wow!
2 miesiące później Tomasz i Małgorzata zjawiają się na kolejne spotkanie z Markiem Kowalewskim.
Ja chciałam pana serdecznie przeprosić jeszcze raz za wszystko.
Ach, nic nie szkodzi. Fakturka już wystawiona na 12 tysięcy złotych w recepcji do odbioru. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się on wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jezu Chryste, czemu ja się znowu taki zrobiłem? Nie musicie mi zostawiać łapki w górę, jeśli tego nie chcecie. Oczywiście, jeżeli wam się spodoba. Walczę ze samym sobą. Miłego dnia wam życzę. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień oraz w czwartek przy poniedziałkowym Naruciaku i w środę na Ciumka i Smoczka. No i do zobaczenia, papa. Cześć.